Siemaneczko mordeczki, z tej strony Mati, witam was serdecznie, a dziś przejdziemy do nowej aktualizacji, która się pojawiła w Fortnite osiem kropka trzydzieści. Pierwsze co wam pokażę, to jest kilka zmian, a w szczególności są nowe wyzwania. Kosarska szczodrość, zobaczcie. Nowa emotka po wykonaniu. <laughs> Kozacka, masakra. Jeszcze raz zobaczymy z tej strony. <laughs> Bardzo fajna. Mamy oczywiście lotnię do zdobycia. Odwiedź piracki obóz w różnych meczach. dziesięć. Dostajemy taki, taką lotnię. To w następnym dniu to mamy graffiti, sztandar i tysiąc expa. I po tych wszystkich wykonaniach dostajemy tą emotkę. <laughs> Bekowa jest. Dobra. Co tu przejdźmy jeszcze może do rywalizuj. Co to jest takiego? Nowe chyba, nowy turniej, który się pojawi w Fortnite. trzynastego czternastego kwietnia. Bardzo fajnie. Przejdźmy teraz do sklepu, bo są nowe skinki. Wilk morski, zobaczcie. Podgląd styli. Przejdziemy może tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda. Fajny taki pirat. Dodatkowo ma plecak. Zobacz, jak, zobaczcie, jak się zmienia. Fajne. Dwa plecaki jeszcze w dodatkowym zestawie. Będziecie mogli sobie wybrać. Dodatkowo mamy że, żegluga wielka. To jest nowy zbierak. Za osiemset. No taki średni bym powiedział. A przejdźmy teraz do babeczki. Jak wygląda. Tu macie. Też fajny skinek. Ale chyba prędzej bym brał babeczkę. Nie wiem, te skinki bardziej mi się podobają takie właśnie. Też bardzo fajna. A plecak mamy taki, zobaczcie. Mamy skrzynię ze skarbem i takie koło. Bardzo fajnie. A teraz przejdźmy do mojej szafki, bo coś dostaliśmy. Oczywiście nie wszyscy, ale co niektórzy. Ci, co kupili kartę graficzną wtedy z pakietem Nvidii, oczywiście dostali nowe edycję stylu. Cały czarny skinek. Właśnie wam pokażę, jak to wygląda.
Plecaczek też czarny jest. A to jest najlepsze, że ja drugiego skinka też tamtego. Myślałem, że będzie to jakaś zamiana czy coś. A mam też zielonego. To oni mi po prostu go dodali nowego, czarnego, nie? Bardzo fajnie z ich strony. No oczywiście dużo też ludzi też pisało do nich, bo to kurde była wtedy akcja. O, pojawiło się w sklepie, a skinek miał być legendarny, nie? To bardzo fajnie, że dodali. Dobra, przejdźmy, może pokażę wam plecak też czarny, oczywiście. Zbieraczek też czarny, zielony został oczywiście, drugi skinek zielony też został. Mamy lotnię, też czarną. O, a tu co tu mamy? Dodatkowo dali nam miejsce, tak. Na co? Malowanie różne, zobaczymy później. Ale przejdźmy jeszcze do... Tak, przejdźmy jeszcze do zbieraków, bo dostaliśmy nowy zbierak z ratowania świata. Tak się prezentuje. I z tego, co mi wiadomo, on jest do tej babeczki. Zbieraczek. Zaraz wam pokażę. Tak, to jest do tej babeczki. Zbieraczek. Bardzo fajnie. Ale to jeszcze nic, bo dostaliśmy też lotnię, która się nazywa Buntownik. I z tego, co wiecie, to też dostaliśmy do tamtego skinka Buntownika. Pokażę wam szybko. Przejdziemy, gdzie jest ten buntownik? Jest tutaj. Z tego, co mi się wydaje, że to będzie właśnie ta lotnia do tego skinka. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. No i nic. Trzeba grać w Fortnite'a i robić nowe wyzwania. Zapraszam was serdecznie też na streamki, na live'a, który odbędzie się w piątek. Dzisiaj myślę, że też odpalę. Pamiętajcie, zostawcie jakiś komentarz pod tym filmem, zostawcie łapeczkę, bo w piątek zrobię live'a i będzie losowanie na dwa razy dwadzieścia złotych PaySafe Card. A to dlatego, że już dobijamy prawie do tysiąca subów. Dzięki wam, mordeczki. Dlatego serdecznie zapraszam i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hejo!